Czy inwestor zna się na prądzie? Statystyczny Kowalski wie co najwyżej, jak wymienić spaloną żarówkę. Wie, czego nie chce, by wysadzało korki z powodu przeciążenia instalacji, nie chce drżeć przed każdym wbiciem gwoździa w ścianę, czy nie trafi na kabel, nie chce obawiać się, że dziecko wsadzi palec w gniazdko i ulegnie porażeniu. Na te wszystkie minusy jest rada. Dobra instalacja elektryczna. Jarosław Cyrynger, mistrz elektryk. Niektórzy inwestorzy mają pewne obawy, czy aby na pewno ich dom zostanie podłączony do trakcji elektrycznej.
Proszę pana, zgodnie z ustawą Prawo energetyczne, zakład energetyczny ma obowiązek podłączenia budynku. Na czas budowy budowana jest rozdzielnia elektryczna budowlana, w której wszystkie urządzenia budowy są olicznikowane, opomiarowane. Następnie na, już na wniosek inwestora są y, zakładane liczniki docelowe.
A może dojść do takiej sytuacji, że zakład może odmówić?
Nie, nie może odmówić. Musi wskazać sposób. Jeżeli jest pozwolenie na budowę, znaczy, że wszystkie warunki do budowy zostały spełnione. Wobec tego energia również musi zostać na ten obiekt dostarczona.
Anna Woźniak, inwestorka. Czy nie mieliście Państwo obaw, że Wasz dom nie zostanie podłączony do trakcji elektrycznej?
Nie, w tym przypadku już na etapie wyboru działki decydowaliśmy się na okolice, gdzie dookoła jest osiedle domków jednorodzinnych. Wszyscy mieli, wszyscy są już podłączeni do prądu, łącznie z sąsiadami składaliśmy wspólnie wnioski w zakładzie energetycznym, co polecam wszystkim inwestorom, bo rzeczywiście kiedy jest więcej, większa ilość chętnych, można więcej, więcej zdziałać.